Lucyfer. Podchodzi do Lucyfera. Dzień dobry, Lucyferze. Tym pedałkiem, jako że wszystkie pedałki trafiają po śmierci do piekła, chciałem się zakwaterować. Lucyfer tak patrzy w wielką księgę dusz potępionych, patrzy. Słuchaj, pedałek. Mamy coś, co się nazywa reformy. I od dzisiaj wszystkie pedały idą do nieba. Ty będziesz pierwszy. Pedałek się ucieszy. Fajnie. Tu sobie idź tymi schodami w górę, tam masz windę i tam cię wyniesie do nieba. No i pedałek sobie idzie po tych schodach. Windą wyjechał, wysiada z windy. I patrzy, jest w niebie. Wszędzie chmurki takie, błękitno jest wokół, dookoła i po tych chmurkach sobie stąpa i, i próbuje jakoś dojść, dojść, znaleźć, gdzieś tam się zakwaterować do tego nieba. I znaleźć nie może. Ale widzi, w pewnym momencie latają sobie takie, takie cherubinki. Patrzy, tak patrzy na te cherubinki, fajne takie, takie niedojrzałe niby jeszcze, ale takie fajne w ogóle, kupcie w ogóle nagie, fruwają sobie, hasają beztrosko. Tak, podejdę sobie, zapytam się, a nuż mi powiedzą, jak do nieba podejść, do, do trafić, nie? Podchodzi do nich, mówi, cześć. Jestem pierwszym pedałkiem, który ma trafić do nieba i chciałem się dowiedzieć, gdzie tu się można zakwaterować. Cherubinki tak na niego patrzą zgorszone i mówią, sraj. Tak, tak patrzy, ale o co chodzi? Sraj! Patrzy taki zmieszany, kurwa, jakieś dziwne te cherubinki, idę stąd, nie? Może ktoś inny mi pomoże. Idzie, idzie dalej po tych chmurkach sobie stąpa, tak próbując trafić do bram niebieskich. I widzi, fruwają takie anioły. O kurde. To jest takie bardziej, wiecie, dojrzałe, umięśnione, tam co nieco pomiędzy tymi skrzydłami im wisi. Fruwają sobie też już dupcie takie konkretne, <laughs> fajne. Podejdę. Czy ty mnie nagrywasz? Podejdę, podejdę i się zapytam, może będą bardziej rozmowne. Mówi cześć. Tak jeszcze patrzę, jak mu po prostu mierzy je wzrokiem. Mówi cześć. Jestem pierwszym pedałkiem, który trafił do nieba i chciałem dowiedzieć się, a one tak na niego patrzą z góry i mówią sraj. Ale ja naprawdę tylko chciałem sraj. Pedałek, kurwa, co się dzieje? Zły dzień. No nie no, jakoś muszę do tego nieba trafić. Chuj z nimi, trafię jakoś sam. Idzie, idzie dalej. Stąpa sobie po tych chmurkach.
Chyba w oko mu ten telefon.
I widzi, o kurwa, Archanioł Gabriel. Kawał anioła.
Ale on cały, on cały czas na Olgę się patrzy, nie?
Skrzydła. Skrzydła takie sterczące. Już taki, wiesz, wiecie, anioł, anioł w średnim wieku, włosy, włosy takie szpakowate, przystojne, no kawał anioła. Kurde, on naprawdę, na pewno będzie bardziej pomocny, w ogóle taki życzliwy. Podejdę się, zapytam. Podchodzi, do niego macha i cześć. Sraj!
Kurwa. Nikt mnie tu nie chce. Chuj z nimi, sam trafię. Idzie, idzie, idzie. Widzi bramy niebieskie. Stąpa sobie po tych murkach, maszeruje do tych bram niebieskich, a tam święty Piotr. Stary, siwy, broda do pasa. Mówi, dzień dobry, święty. Pierwszy pedałem, który trafił, ma trafić do nieba, chciałem się zakwaterować. Święty Piotr, spoko. Wyjmuje wielką księgę dusz zbawionych, przegląda, przegląda, pedof, nie, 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 nie. Pedera, nie, nie. Pedał. Sraj! My wam pedały pogaszę, pokażemy w niebie, do czego dupa służy. Ja pierdolę. Puenta była cienka, ale mówiłem, że to jest dowcip wakacyjny.
Przestań.
Olga? Olga, chcesz jeszcze jeden? Nie! Żartowałem, nic nie powiem.
Artur tej.
Olga, a ja mówiłem ci kawał, kawał o samolocie, co się rozbił?
Jaki zgon tej.
Nie. Nie na
Nie, to była taka sytuacja, że nagle...
O, kocie, te oczy Shreka z kota.
No.
O!
Kończę tego drinka, wypiję czwartego i zacznę robić awanturę.
I twoje te mariolowe budki.
Tak, tu, tu. I, i te, i tutaj te, wiesz.
O, i te lateks, tak.
Lateks, lateks. Lateks, idzie. Pierwszy też, pierwszy też.
Skóra. Skóra tego. Krokodyla, aligatora.
Aligatora, aligatora.
Głodny był, głodny.
I czarny murzyn, czarny murzyn.
Czarny murzyn, aj.
Nie? Widzisz tu? Objęłaś tu, jak macham.
Aj.
Aj, aj.
No, Juliana. Juliana! Nie! O nie chcę! Nie, o co prosi? Olga, to ja mogę o samolocie. Kurwa, idziemy po palenie, albo on kończy
Nie.
Na zdrówko.
A?
Toj, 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 toj.
Co?
To jest Samsung Corby Pro.
Nie, to jest Sony Ericsson.
No, Sony Ericssonów nie ma w misiu.
No, nie ma.
Nie kręć mnie.
Ładnie wygląda. I ta twoja kiełba. Spalona jest jakaś.
Nie jest spalona, jest bardzo dobrze przypieczona. Jest zajebista.
Ja się cieszyłam, że na surowo można ją jeść. Magda!
Nie rób nic.
No nie robię ci zdjęć, kręcę filmik.
Bo kurtkę poplamiłam.
Kiełbasa jej spadła na kiełbasa.
Banisz i schodzi.
Źrebaczku. No chodź tu.
Ostatnio odkryłam, że po baniszy...
Źrebaczek, o.
Tak? A nie odbarwi mi się?
Mm. A nie zrobimy sobie razem, jak ty mnie całujesz?
To ci nie odbarwi.
No, ale mamy przecież.
Muszę wiedzieć, nie?
Zrobiłaś? No.
Ja wiesz, taka mega czysta plama, zabrałam maskę kurtkę świeżo wypraną, nie? Co ta moja małpa to już tak...
No bo ty film robisz. No film robię.
Ta moja małpa to już takimi rzeczami sobie wyplamiła rzeczy, że naprawdę.
Oj, i naj, najmłodszy nasz ten. Oj!
Uwaga!
Zosia!
Oxy Action.
Pomachaj do, do filmu! Pomachaj! O! I żółwik, zrób żółwik do ekranu. Żółwik! O, <laughs> żółwik.
Byłam sama w szoku.
Jo, jo, jo. Jakie kropy. Mm.
Co to jest?
Iguś. Gdzie jest Iguś?
Miguś ci uciekł.
Nie rób takich zbliżeń. No.
Ktoś zaszedł
Uuu.
Jesteś najśliczniejsza.
Daj buzi tak.
Super, bomba.
O.
Tęcza nie ma tęczy, no nie ma opcji.
Kung fu, ha.
Nie, czekaj, to zaraz mnie
A myślałam o tobie, mówię, kurde, nawet telefon.
Aleks.
God damn it.
Generalnie to było.